To nie jest reżyserowane, my naprawdę wstajemy.
Wstajemy, yeah! Take me! Take me to Jamaica now!
Idziemy po wodę. Idziemy po wodę, pirat.
Idziemy, idziemy! Cała naprzód i jakoś przygodą!
No jak?
Miłego dzionka!
Trzeba ubrać pory i wyjść. Wtorek, dwudziestego pierwszego marca. Dzisiaj dzień bez wędrowania. Zrobiliśmy sobie kolejną przerwę, kolejną tak zwaną zerówkę. Mamy czas, możemy sobie na to pozwolić. Pierwszy lot dopiero trzydziestego marca, a nam zostało około czterech dni wędrówki, więc, więc jest przerwa, odpoczywamy. Siedzimy w chatce z pięknym widokiem na, na jezioro, góry. Wszystko ośnieżone. Wypiliśmy przed chwilą gorącą czekoladę. Yy, słuchamy w międzyczasie audiobooka, już kolejnego. W trakcie całej wyprawy łącznie przesłuchamy ponad dwie książki. Yy, dwie prawie już za nami, a trzecią niedługo rozpoczniemy. Oh, yy, natopiliśmy dzisiaj dużo śniegu, bo niestety rzeka, z której czerpaliśmy wodę za pierwszym razem, idąc w pierwszą stronę, no niestety dziś wody dać nie chciała. Lód okazał się za twardy, więc musiałem latać po śnieg z garnuszkami wszystkimi, a Piotras czuwał nad kuchenką gazową. Taki oto mamy podział obowiązków. W tych chatkach nie jest za ciepło, więc siedzę sobie w czapusi, w spodniach puchowych, mam jeszcze takie botki puchowe. Ubrałem kurtkę, chociaż w sumie bym nie musiał w niej siedzieć, ale trochę mi zimno, więc, więc ogrzewam swoje ciało. Chyba jakiś skuter śnieżny przejeżdża, bo słyszę. Pewnie się zatrzymał przy Piotrasie i pyta się, czy wszystko ok, albo może skorzysta z chatki. O, wyłączył silnik, więc może będziemy mieć gościa. O, ktoś idzie. Pytanie, Piotrek czy myśliwy? Hello!
Hello.
Hello, hello!
Uh,
Środa, dwudziestego drugiego marca. Wczorajsze nagranie przerwała wizyta dwóch myśliwych, Knuda i Jakuba. Przyjechali do chatki zrobić sobie przerwę na posiłek, zjedli kilka kanapek. Porozmawialiśmy. Opowiedzieli, że polują na króliki. Knut umiał mówić dobrze po angielsku.
O, jechali potem do Sisimiut. Powiedział nam, że jak już dotrzemy do Sisimiut, to będzie nas wypatrywał. Będzie jeździć samochodem i może nas znajdzie. Zobaczymy. Dziś nowy dzień. Opuściliśmy chatkę na dzień dobry. Duża góra. Pierwszą stronę było fajnie, bo z niej schodziliśmy. Teraz jest gorzej. Dziś rano jak wyszliśmy z chatki, to można powiedzieć byliśmy w chmurze. Nie, nie wiem, czy dobrze to nazywam, bo na mgłę to nie wyglądało, bardziej na taką nisko zawieszoną chmurę. Potem jak o, byliśmy coraz dalej od domku, to ten domek znikał w tej mgle, w tej chmurze. Potem ona nas trochę goniła, a teraz zostawiliśmy ją z tyłu za nami. <clears throat> Wczoraj przytopiliśmy dwie miski śnie- śniegu. Miskę wzięliśmy z chatki. Zjedliśmy obiad. Potem tradycyjnie słuchaliśmy audiobooka. Chcieliśmy zobaczyć wczoraj zorzę polarną, ale no niestety od kilku dni unika nas. Na początku przez, nie było jej widać przez zachmurzone niebo, ale gdy wczoraj chmur na niebie nie było, było widać pięknie gwiazdy, no to niestety zorza nam się nie ukazała. Mamy nadzieję, że jeszcze przed końcem wędrówki ją zobaczymy. A do końca wędrówki zostało niewiele, bo A jeśli dobrze liczę, to z dwa, trzy dni i będziemy w Sisimiut. Idąc w pierwszą stronę musieliśmy się tu wdrapywać. Teraz będzie o wiele przyjemniej, bo będziemy schodzić. Proszę Państwa, znowu dotarliśmy do celu i zaczynamy akcję topienia śniegu. Śnieg wybrany z dobrego miejsca.
O tak. Pamiętajcie, żółty śnieg jest niejadalny.
I tak samo ten brązowo-czarny.
No do zobaczenia też nie jest jadalny.
Dokładnie. Pierwszy garnuszek już jest. Zakładamy drugi.
Generalnie najlepiej mieć troszeczkę wody, żeby nalać ją na dole, żeby zanim zaczniemy topić śnieg, to wszystko już tam mogło się jakoś bulgotać, podgrzewać. No ale nie mamy śniegu póki co, więc przykryjemy sobie tylko innym garnuszkiem.
My nie mamy wody, nie? <laughs> Nie.
Nie mamy, znaczy nie mamy wody.
No, wody nie mamy.
Śnieg, śnieg mamy.
Śnieg jest. <laughs> Jest go pod dostatkiem.
Śniegu jest dość dużo na Grenlandii. Jest to kuchenka na benzynę, na paliwo ciekłe. Benzynę mamy w tej oto butelce. Żeby działało, najpierw musimy troszeczkę tutaj napompować. I tą oto pompką tak robiłem z pięćdziesiąt razy, a później benzyna pod ciśnieniem jest wtłaczana o tam.
Pojawia się wielki ogień, który potem znika i można działać.
Dokładnie tak.
I nie trzeba pilnować tej kuchenki tak jak gazowej.
Dokładnie, ona raczej tam nie przestanie palić.
Gazowa już wiele razy się dusiła, nie? Na takim mrozie.
No, gazowa nie daje tej rady. Benzyna się będzie palić nawet przy minus, nie wiem, pięćdziesięciu.
O, na szczęście tyle nie mamy tu.
<laughs> Jest jakieś minus piętnaście, teraz akurat jesteśmy w cieniu.
<laughs> No.
Za, zaszło słońce i od razu jest troszkę chłodniej. Ale radzimy sobie, radzimy.
Dzisiaj też szliśmy bardzo szybko. Ile, Piotra, szliśmy? cztery godziny?
No, cztery i pół max.
cztery i pół, tak. Szliśmy cztery i pół godziny. dwadzieścia kilometrów.
A dlatego tak szybko, bo większość trasy szliśmy w dół, a oznacza to, że jak szliśmy w pierwszą stronę, no to mieliśmy cały czas pod górę <laughs> i było trudniej. Więc dzisiaj ten trud został wynagrodzony szybkim dotarciem do, do naszej celi więziennej, którą kojarzycie pewnie z pierwszych dni, z pierwszych nagrań, bo pokazywałem ją. No. Tu sobie śpię ja, a tu se będzie spać Piotras. A tu jest
Kącik kuchenny, aneks.
kącik kuchenny, all inclusive, bez toalety, dwójka na prawo, szlak na lewo.